Dick, kapralu, cześć.
Witam, sierżancie.
Okej. Zapraszam, rozejrzyj się. Dick, kapralu. Na razie, stary.
O nie, wścieklak!
To czego ode mnie chcesz, O'Brien?
Dobrze, że twoja żona żyje.
Okej, ale czego ode mnie chcesz?
Mówiłem ci, że zakażeni świrusy mutują. Niektórzy szybciej niż inni.
Aha.
Jeden dostał bransoletę śledzącą, żeby mieć go na oku, a czasami zatrzymywać, pobierać próbki krwi i sprawdzać rozwój wirusa.
No dobra, ale co ja mam zrobić?
Stwór wlazł na teren bojowników.
A, jasne.
Nie mamy się jak zbliżyć.
No tak, strefa zamknięta, uzbrojone przyczółki.
Tak jest.
Co to?
Kiedy namierzysz cel, musisz coś dla mnie zrobić. W tym zestawie masz niezbędny sprzęt do polowej biopsji. Potrzeba krwi i próbek tkanki. Poradzisz sobie?
Dam sobie radę.
A w ogóle ładny mundur, kapralu. Pasuje ci.
Wal się.
Sygnał dochodzi gdzieś z okolicy góry Scotta. Jest tam jaskinia. Obiekt, który tropisz, ma znacznie przyspieszony metabolizm. Podejrzewamy, że właśnie tam będzie się kierował. Chcielibyśmy, żebyś sprawdził coś jeszcze. Wysłaliśmy tam ekipę. Pieszo. Nie wrócili. Więc daj znać, jeśli ich znajdziesz. Ludzie tutaj czekają na jakieś informacje.
No to co jeszcze możesz mi powiedzieć o tym świrusie, którego tropicie?
Nie mamy wszystkich odpowiedzi. Wiemy tylko, że zainfekowani mutują. Mówimy tutaj o przeskoku o całe miliony lat ewolucji. Wydaje nam się, że komunikują się ze sobą za pośrednictwem feromonów, jak mrówki, pszczoły i inne.
Wiesz, za dzieciaka nie oglądałem filmów o statkach kosmicznych, elfach. To nie mój klimat, ale dla mnie to brzmi jak jakieś wielkie pierdololo.
Wierz sobie w co chcesz. Zmienisz zdanie, kiedy zobaczysz nasz obiekt badawczy. Bez odbioru.
O'Brien, jestem przy jaskini i wchodzę do środka. Na pewno będziecie gotowi?
Tak, czekamy na sygnał.
O Jezu.
Co jest?
A, gówno świrusów.
Wszędzie go pełno. Hej, O'Brien, wiesz może, co stało się z twoimi ludźmi? Jesteś pewien, że nie wpadnę na hordę?
Nie wiem, nigdy nam nie odpowiedzieli. Pamiętaj, jeśli ich znajdziesz, mamy tu ludzi, którzy będą ci wdzięczni.
Wdzięczni, wdzięczni, jasne, to wszystko zmienia. Dobra, łapię, spoko. Zajmę się tym bez odbioru. O'Brien, wiesz może, ilu tu jest ludzi? Znaczy, ilu ludzi straciliście?
4.
4 ludzi.
Badacza i 3 żołnierzy.
Jezu, O'Brien, wyjaśnisz, o co ci chodzi?
Badacz, Kup, to mój przyjaciel. Jeśli mi pomożesz, zrobię co w mojej mocy, żebyś mógł odzyskać żonę. O'Brien bez odbioru.
O'Brien, skoro już tropię tego waszego świrusa, może powiesz mi coś jeszcze po naukowemu. W sensie, powiedz coś o wirusie, coś, czego jeszcze nie wiem.
Prawdopodobieństwo zarażenia w przypadku kontaktu z wirusem wynosi prawie 100%. W pierwszych tygodniach zmarli prawie wszyscy poniżej 12 roku życia. Osoby niedojrzałe wykazują dużo niższą odporność. Podobnie jak osoby powyżej 60. Ich ciała nie były w stanie wytrzymać tak gwałtownych zmian na poziomie komórkowym. W przypadku pozostałych przekształcenie następuje z powodu mutacji. Sęk w tym, że ta mutacja postępuje w tempie wykładniczym.
Wiem, wciąż to powtarzasz. Co to oznacza?
To oznacza, że zainfekowany obiekt, świrus, którego tropisz, nie jest taki jak inne. Udało nam się zaobserwować i zidentyfikować ponad 12 mutacji.
12?
Ta, a to jeszcze nie wszystko. Nie uwierzyłbyś, jakie rzeczy widzieliśmy.
Wiesz co? Pewnie bym uwierzył. Bez odbioru. Tam jest jeden. Tam jest kolejny. To tędy?
No. O'Brien, dotarłem do twojego człowieka i tak, nie żyje. Na identyfikatorze ma G. Hernandez.
Jak zginął?
Nie jestem koronerem, O'Brien. Skąd do diabła mam wiedzieć? Coś rozerwało go na strzępy. Ten świrus, którego tropię. Jest coś, czego mi nie powiedziałeś?
Wiem o tym tyle, co ty. Bez odbioru.
Sprzęt Nilo. Koleś musiał tędy przechodzić. A, może tędy. Cholera, co to było? Ale szybko padł. O'Brien, znalazłem następnego. Na identyfikatorze ma napisane HS Patterson.
Dobra, dzięki za informację.
Nie zapytałeś, O'Brien.
Ale o co?
Czy gość żyje, czy nie?
Jego radio milczy od 12 godzin. Wszystkie radia milczą od 12 godzin. Już nie muszę pytać. Przy okazji, dzięki za pomoc. Bez odbioru.
Następna flara. Tam jest ostatnie. Jak mam się do niego dostać? Może tamtędy. Cholera, co się wypadło? Nawet się nie zorientowałeś. O'Brien, ja znalazłem kolejnego. Zgodnie z identyfikatorem to Robinson.
Okej, dzięki. Przekażę jego rodzinie.
Nie wygląda to dobrze. Och, kurwa, co to się odpierdalało? To już ostatnie.
Cooper, jesteś tam? Jest tam kto?
O'Brien, znalazłem ostatniego z twoich. Nazywał się Cooper.
Zrozumiałem.
Jezu. Czekaj, on ciągle żyje. Trzymaj się, hej! Cooper, Cooper! Hej, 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 hej! O, tutaj, tutaj! Zaraz cię stąd zabierzemy, dobrze?
Cooper? Cooper, zgłoś się!
Idziemy. O Jezu.
Co się dzieje, Deacon? Cooper!
Ma połamane nogi.
Zaczekaj, zostań z nim. Wysyłam drugą drużynę.
Nie, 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 nie. Mam uszkodzony kombinezon. Nie przeżyję.
Hej.
Chcę pomówić z Jen.
Dawać tu Jen, już!
Cooper! Kurwa, kto ci to zrobił? Co tu się stało?
To było takie szybkie. Nawet go nie zobaczyłem.
Czyli mówisz mi, że to świrus to wszystko zrobił?
Biegacz. To był biegacz.
Cooper? Cooper, jesteś tam? O, jestem tu.
Jen?
Słyszę cię.
Nie wierzyłem, że jeszcze usłyszę twój głos.
Coop, posłuchaj mnie. Chcemy cię stamtąd wydostać. Słyszysz mnie? Coop! Coop!
Jen, jak dobrze słyszę twój głos.
Nie! Nie!
Jen, dawaj.
Puszczaj mnie!
Zabierzcie ją stąd!
Nie żyje.
Rozumiem. Bez odbioru.
Biegacz. Co? To z jakim gównem mam tu do czynienia, O'Brien? Gadaj.
W laboratorium nadali mu nazwę biegacz.
Biegacz? Czyli że co, chujek startuje w maratonach? Sprint uprawia?
Nie, po prostu jest szybki. Jakieś 65 km na godzinę.
Jezu.
A, i silny też jest. Może powinieneś przerwać.
Nie, nie, do diabła z tym. Niczego nie będę przerywać.
To nie jest twoja walka!
Teraz już tak, bez odbioru. Bez jaj, Boże, on jest szybki. Cholera! Muszę go jakoś spowolnić. Muszę go spowolnić. Materiały wybuchowe? Przydadzą się. Pułapka. Trzeba użyć pułapki.
Kolejne trofea.
Ten biegacz powinien mieć urządzenie tropiące. Weź je. Dzięki niemu cię wyciągniemy.
Co? Jak? Jak, O'Brien?
Mamy podczerwień. Możemy śledzić ruchy hordy. Weź je!
O Jezu. O. Mam nadzieję, że było warto, O'Brien. O'Brien? Mam twoje próbki.
St. John! Zawijaj się!
Co?
Zawijaj się stamtąd już! Idzie horda!
Chyba sobie jaja robisz.
Kurde, są coraz bliżej.
Tak. Czas załatwić tych gości. Jezu, O'Brien.
Udało ci się.
Tak, udało, ale nie dzięki tobie.
Przekazuję współrzędne. Bez odbioru.
O'Brien? 4 osoby przez to zginęły. Oby było warto.
Jezu, posłuchaj się tylko. To byli moi ludzie! I nikt mnie nie będzie pouczał jak...
Latasz sobie w śmigłowcu wysoko nad syfem, a potem wpełzasz gdzie? Do przytulnego podziemnego bunkra czy innego chuja. Nie masz pojęcia, jak to wygląda tutaj. Co się robi, by przeżyć?
Nie będę słuchał takich gówno.
O, kojarzysz tych ludzi, Coopera i resztę. Oni nie wiedzieli, w co się pakują, ale ty tak. Wiedziałeś. Co? Wiedziałeś!
Odezwij się, jak będziecie chcieli już spadać ze swoją połówką. Może tym razem uda ci się wejść z nią na pokład.